Dzień dobry. Proszę Państwa, pod materiałami dotyczącymi syntetycznych diamentów, dokładnie kosztów oprawy tych diamentów, ktoś mi napisał, że coś mu się nie zgadza, dlatego że koszty oprawy kamieni bez względu na wszystko wynoszą 10 do 20 zł za kamień, bez względu na to, czy to jest cyrkonia, czy to jest diament i tak dalej. No, nie do końca, to tym razem to mi się nie zgadza. Rzeczywiście koszty oprawy diamentu są około 20 zł, takie powiedzmy hurtowe. No ale tak, zobaczmy sobie bransoletkę z cyrkoniami. Tutaj jest dość dużo takich segmentów, w których jest po 3 kamienie, po 3 cyrkonie w każdym segmencie. To jest bransoletka na nogę, dość długa. Ona tu ma ponad 140-143 kamienie. Razem z zapięciem, z tymi kamieniami, które są na zapięciu i na szufladce. No i co, no, gdyby to policzyć nawet po 10 zł, czyli minimalną cenę z tych, które tam komentujący mi podał, no to wychodzi 1400 zł. Taka bransoleta w detalu kosztuje między 300 a 400 zł. Znaczy bliżej 400, powiedzmy 300 zł netto. To można by tak, czy około 300 zł netto. No czyli nawet gdyby oprawa tych kamieni, aha, no tak, no ale to detalicznie, a hurtowo no to jest cena hurtowa netto w takim razie będzie w okolicach 150 zł. Więc standardowo, nawet gdyby oprawa jednej cyrkonii kosztowała złotówkę, to by byłoby więcej. Znaczy to właściwie koszt kamieni plus cena oprawy byłaby większa niż cena gotowego wyrobu w hurtowni. To samo dotyczy naszyjników. Są tego rodzaju naszyjniki jeszcze z kamieniami naturalnymi. To są produkty z Chin albo z Tajlandii. One, no, tam potrafi być w takim naszyjniku 800 kamieni, 900 kamieni. To są z reguły kamienie naturalne, niskiej jakości, oczywiście naszyjnik jest srebrny. I takie naszyjniki w hurcie kosztują około 2,5 tysiąca złotych. No to też w żaden sposób się nie spina z ceną 10 do 20 złotych za, tak jak podano w tamtym komentarzu.
Dlatego, no, jak widać, rynek sobie, jeżeli koszty jednostkowego, montażu jednostkowego kamienia, koszty rzemieślnicze są niewielkie, ok, zgodzę się z tym, przy montażu jednego kamienia można powiedzieć jakąś gigantyczną cenę, no ale przy montażu 1000 kamieni do kilku takich bransoletek, no to już jak widać mowa jest o kilku dziesięciu groszach za montaż kamienia syntetycznego, ewentualnie taniego kamienia naturalnego, a nie o kilkunastu złotych, czy nawet kilkudziesięciu.